Ojciec jest głównym pomostem córki do otaczającego świata. Wiesz o tym, że poczucie bezpieczeństwa, siły, pewności siebie, odwagi, mądrości życiowej to jest rola i dar ojca.
To znaczy, ja nie pozwolę mojemu synowi, nie wiem czemu, pewnie z jakiegoś strachu, grać od 18 do 23 na trzepakach z kolegami.
Bo nie masz trzepaka na swoim prywatnym terenie.
Bo nie mam trzepaka, to raz. Dwa, no nie wyjdzie sam z domu. Ja w jego wieku dzisiaj, czyli w wieku 6 lat, mój brat miał 9 lat wówczas, my do kiedy było widać piłkę, my byliśmy na dworzu i nikt nas nie kontrolował. W dzisiejszych czasach jest to niemożliwe, więc ja wiem, że jego piłka nie wychowa tak jak mnie. Ja to wiem już. Staram się ja mu, kurczę, w jakiś sposób tych kolegów, których ja miałem na podwórku do gry w piłkę, staram mu się nadrobić każdego z nich.
Mhm.
I potem się zamazują.
A nie boisz się tego, że nie nauczysz go umiejętności trudnego budowania relacji z dzieciakami?
A no wiesz, no jest w przedszkolu, jest w Polsce chodzi do przedszkola, we Włoszech już tak naprawdę to był pierwszy rok szkoły.
Kompromisów? Mhm. Czyli fajnie on ze szkoły wrócił do przedszkola.
Tak, to znaczy on bardzo, bardzo nie lubi we Włoszech, bo tam musi się uczyć, a teraz na wakacje jak potrzebuje trochę czasu i on idzie sobie na 4-5 godzin do przedszkola, to się bawi i on mówi, tu jest super przedszkole, lepsze niż to we Włoszech.
No zawodowo mu zorganizowałeś przyszłość. <laughs> Mhm.